Cześć, witajcie, z tej strony Rolniczek c330. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moje małe kaczuszki bieguski. Wylęgły one się 18 lutego. Tak, dokładnie. 18 lutego. 3. Wnioskuję chyba, że są te dwa kaczory, a tam z tyłu jest kaczuszka, ta biała. No i co? Dzisiaj mamy... A no, one już mają teraz tydzień równy, bo wylęgło się w poniedziałek i teraz mam poniedziałek. Była taka przygoda z nimi, bo w sumie cały czas są przygody, bo na początku jak ja jeszcze inkubowałem, to brakło prądu i to był ostatni tydzień i brakło prądu i musiałem je pod indyczkę przekładać i dobrze, indyczka była dobra, to wylęgła i nie odrzuciła tych jajek, tylko wylęgło się wszystkie. A jeszcze dzisiaj była przerwa w dostawie prądu w nocy, no i musiałem je wziąć do pokoju, do siebie, bo po prostu im by było zimno, pod grzejnik ja dałem i uratowałem je termoforem. Jeśli by komuś się przydarzyła taka sytuacja, to polecam po prostu wziąć karton i termofor nakryć jakąś szmatką czy czymś, bo wiadomo, że termofor jest strasznie gorący. I po prostu ich tam dać, okryć czymś i dać im jakieś światełko małe, jakąś latarkę czy coś, bo one lubią jasne. O, tu mają paszę jedynkę. Było z jajkiem, ale chyba już zjadły wszystko. Jakaś słoma. Tu picie mają trochę poidło 3-litrowe, nie wiem czy nie za duże. Ale no, troszkę widać wylewałem, dlatego jest na pokrywce od wiadra. Lampa 150. Akurat tak dla nich. Tu jest wyścielone troszkę słomy, troszkę liści i trochę wiór, takich cieniutkich. O, tu trochę nawet jest. One już to przygniotły przez tydzień, to już trochę zgniotły. Fajne są, miłe. Już zaczynają tak chodzić, zaczynają prosto. Tutaj na razie nie chodzą, ale już widziałem je dwa razy, jak tak chodziły. Kaczka już tak chodziła prosto, a kaczory też już zaczynają. No. Kaczuszki fajne. No, a co do planów na następne lęgi, to planuję kolejną partię biegusów, bo to są ogólnie biegusy indyjskie. Nie powiedziałem, zapomniałem. No i planuję kolejną partię, już mam jajka nazbierane. I do tego jeszcze gęsi, bo były inkubowane gęsi, ale żadne nie było zapłodnione. Jajko i ten. No i wszystkie były do wyrzucenia i planuję teraz kolejną partię.
Kaczek i biegusów. Ogólnie też poszukuję jajka kaczek ruańskich albo staropolskich. No i później by chciał też inkubować kurczaki, bo zamierzam sobie kupić kolejny inkubator na 96 jaj. Taki automatyczny, full automat, żeby już nic nie musiał robić. Przy nim tylko wody dolewać. Ogólnie teraz mam taki inkubator standardowy. Przepraszam za krótką przerwę, ale to było w sprawach technicznych. No i skończyłem. Inkubator mam na 56 jaj, półautomatyczny. No z tego półautomatu to rzadko korzystam, tylko dla kurcząt w większości. No jakoś mi wygodniej. Wiadomo, jest wygoda, bo to jednym ruchem przekręcasz od razu wszystkie jajka, ale nieraz się tak pobawić, chociaż chcę. No i później, jeśli by dobrze było i by perliczki naniosły jajek, to bym chciał też wstawić troszkę jajek. A i gdzieś tak w czerwcu jeszcze planuję nasadzić 3 indyczki. I znaczy, czy mi się to uda, 3 akurat od razu będą, to nie wiem. Ale akurat jak się uda, to będziecie o wszystkim poinformowani. I no, żeby było trochę jajek pod każdą i dokupię jeszcze, żeby nie było, że wszystko szło po rodzinie, bo później wiadomo, jakieś tam są choroby, problemy i ten. No i później to może jakieś przepiórki. No i jakoś tak. Odchowalnik jest ogólnie samoróbka, sam zrobiłem z tatą. Taki tutaj przednia szyba jest. Tutaj. No ogólnie tu jest folia jeszcze, żeby po prostu nie ciągło im od podłogi. Znaczy od betonu, nie od podłogi. Dobra, to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie. Aha, jeszcze mam jedno pytanie. Czy byście chcieli filmy z prac rolniczych? No ogólnie tam orka, siew i w ogóle takie rzeczy. Czy wolicie o samej hodowli tylko wszystko? No to dzięki za oglądanie. No i cześć.